Hej kochane, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam na filmik z zakupami z Rossmanna. Ja nie wiem, czy wśród Was, właściwie to wśród nas, jest chociażby jedna dziewczyna, która tego typu filmiku oglądać nie lubi, bo muszę przyznać, że ja je wprost uwielbiam oglądać i jak tylko widzę na YouTube jakiś haul z Rossmanna, to już się cieszę, bo zawsze tam sobie coś fajnego i w całkiem korzystnej cenie wypatrzę. Dzisiaj przychodzę z takim haulem, z takimi zakupami, które poczyniłam z jednej strony z myślą o moim zbliżającym się urlopie. Od razu ostrzegam Was, że w ciągu najbliższego tygodnia o moim urlopie będę wspominać zapewne z 50 razy, bo tak się cieszę i już się nie mogę doczekać. I ten tydzień już mi się tak po prostu dłuży, że nie mogę wytrzymać. W każdym razie w przyszłą sobotę wcześnie rano wyjeżdżam na wakacje i tak jak mówię, po prostu przebieram nóżkami, doczekać się nie mogę. Więc jedna część zakupów, kilka produktów, które kupiłam, właśnie kupiłam głównie z myślą o urlopie. No a reszta rzeczy, którą Wam pokażę, to po prostu takie kosmetyki najpotrzebniejsze, kosmetyki pielęgnacyjne, które każda z nas używa i które każda z nas, po które każda z nas często sięga. Ale zacznę od tego urlopu, jak już tutaj zagaiłam temat. To sprawiłam sobie dwa produkty. Pierwszy z nich służący do samoopalania naszego ciała, czyli nadawania naszemu ciału sztucznej opalenizny, która jednak wygląda w sposób naturalny, oraz coś do ochrony naszego ciała podczas naturalnego nabierania naturalnej opalenizny. Zacznę od tego. To już dobrze z mojego kanału znacie, przynajmniej jeżeli jesteście z filmikami na bieżąco, to powinnyście tę piankę już znać. Jest to Magic Bronze, brązująca pianka do ciała z marki Bielenda. Ja mam oczywiście tę do jasnej karnacji, choć jest też do ciemnej. Natomiast no, umówmy się, ja i pianka do ciemnej <laughs> karnacji to raczej w parze nie idzie. Co mogę powiedzieć? Nadal ją uwielbiam. Opowiadałam Wam o niej w ulubieńcach i poświęciłam jej nawet osobną recenzję. Jeżeli jej nie widziałyście, a macie ochotę, zostawię link na dole. Ale tak w jednym zdaniu, co tak na szybko mogę o niej powiedzieć? Uwielbiam ją za to, jak naturalny odcień opalenizny daje. Jak widzicie, no niestety tutaj brakowało mi jej, więc to jest moja naturalna skóra już w takim delikatnie opalonym wydaniu letnim, ale po jednokrotnej aplikacji skóra już nabiera takiego słonecznego, delikatnie opalonego wyglądu, a po dwóch aplikacjach wyglądamy jak po tygodniu wakacji nad Bałtykiem. Także ja ją po prostu uwielbiam, jest w formie pianki, łatwo się rozprowadza, szybko się wchłania, więc to jest po prostu mój ulubieniec. Za 150 ml w cenie regularnej kosztuje 19,99. Wszystkie ceny znajdziecie na dole, jakbym coś tutaj pominęła czy zapomniała, to na pewno zerknijcie sobie do opisu, tam będzie wszystko wypisane. A jeżeli chodzi o spray do opalania, jest to Sun Ozon i jest to faktor SPF 25. Tak szczerze mówiąc, nie wiem, czy po ten produkt w ogóle sięgnę, dlatego że jeżeli chodzi o mój urlop, to tak naprawdę produkty do filtry do ciała, czy tam do twarzy mam już wszystko przygotowane, ale też tak naprawdę nie wiadomo, jak długo na tej plaży będziemy siedzieć, ile będziemy zwiedzać, ile będziemy chodzić, więc wolę coś sobie tutaj po prostu w Rossmannie, w drogerii kupić, niż później na miejscu płacić we Francji, nie wiem, 30-40 euro za butelkę jakiegoś olejku do opalania. Ale myślę, że na pewno użyję, jak nie na urlopie, to po urlopie i dam Was znać, jak się sprawdzi. Ja z tego kremu do opalania z Sun Ozon byłam bardzo zadowolona, czy jestem bardzo zadowolona, więc może i produkt do ciała się sprawdzi, o tym będę Was informować. I już dwie ostatnie rzeczy.
To są pomadki do ust. Ja przejrzałam swoją taką no, mini kolekcję, mini zbiór produktów do ust i okazało się, że tam nie mam żadnego produktu z filtrem. A wiadomo, skóra na ustach może się tak samo łatwo poparzyć, jak nawet nie łatwiej, bo jest bardzo, bardzo cienka, jak na twarzy czy na ciele, więc ja jednak wolałabym jakiś produkt z filtrem mieć. No i oprócz takich zwykłych, bardzo popularnych pomadek Nivea, tych Sun żółtych, które zostawiają taki obleśny nalot na ustach, przynajmniej na moich, może to z moimi ustami coś jest nie tak, a nie z tą pomadką, ale ja się z nią nie lubię. To tak powiem Wam szczerze, w drogeriach za dużego wyboru nie ma, więc kupiłam sobie Maybelline Baby Lips i to jest akurat wersja Hydrate, czyli nawilżająca, niby ma zapewniać 8-godzinne nawilżenie i ona ma SPF 20. Jeszcze nie używałam, chociaż może otworzę. Nie, chyba nie otworzę. Czy to tak zawsze musi być, że jak coś... O, poczekajcie. Zaraz sobie popsuję paznokcie, które malowałam nowym lakierem, ale to nic. <laughs> Cicho, idzie, coś czuję. Ała. No ale otworzyłam. Paznokcie całe, więc jest dobrze. Zaraz zobaczymy, czy to w ogóle pachnie. No tak. Powiem Wam, że delikatnie pachnie i jest to taki, o, nawet całkiem powiedziała, spory, nawilżający sztyft, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. Mam nadzieję, że moje usta na wakacjach będą dobrze zaopiekowane. No tak, i jeszcze kupiłam drugą, dlatego że na pewno nie będę z sobą zabierać kosmetyków do makijażu w jakiejś takiej ilości, takiej jak normalnie, gdzieś tam na jakiś inny wyjazd, bo nie mam zamiaru w ogóle się malować, więc kupiłam sobie drugą taką i to jest również Baby Lips, ale seria Dr. Rescue, 12-godzinne nawilżenie i to jest kolor Just Peachy, ale już pozwólcie, że tylko Wam tak zrobię, bo myślę, że moje paznokcie <laughs> już drugich takich zapasów z opakowaniem mogą nie wytrzymać, więc tyle. Jeżeli chodzi już o paznokcie, tak widzicie, mam czerwony lakier na paznokciach, co w ostatnim roku miało miejsce... Poczekajcie, chyba nie miało miejsca, tak coś mi się wydaje, bo żadnego czerwonego lakieru nie miałam, a nie chodzę na manicure do kosmetyczki, tylko maluję sama, więc jak nie miałam czerwonego lakieru, to raczej po prostu przez ostatnie miesiące na moich nie gościł. I po tym jak tam widzicie taki brzoskwiniowy lakier bardzo ładny, o których Wam mówiłam kiedyś w ulubieńcach, czyli Rimmel by Rita Ora, odcień Peachella. I teraz z tej samej serii również Rita Ora dla Rimmela zdecydowałam się na odcień 300 Glastonbury, bo właśnie chciałam coś takiego czerwonego i najpierw pomalowałam go sobie na stopie, stwierdziłam, tak jest fajny, więc dzisiaj sobie właśnie przed filmikiem pomalowałam i powiem Wam, że super ten lakier daje krycie, rozprowadza się dużo lepiej niż ta Peachella, więc zobaczymy, jak się będzie sprawdzał, a cena to jest 10,99. I kupiłam coś nowego, coś, czego jeszcze nie testowałam. Jest to Bielenda CC Magic Nails Power Extreme. Jest to multifunkcyjna, wzmacniająca odżywka serum do paznokci z perłą. To jest jakaś wersja 10 w jednym, ale było jeszcze kilka innych. Ja wzięłam po prostu taką Tak naprawdę powiem Wam szczerze, pierwszą lepszą. Dlatego, że wiecie, ja przez ostatnie kilka lat sięgam po odżywki marki Eveline, ale coś chyba moje paznokcie mają ich dosyć. Opowiem Wam całą dłuższą historię w projekcie Denko, więc stwierdziłam, że może przyszedł czas na zmianę odżywki. I ta jest w porównywalnej cenie, też chyba jakieś 11 czy 12 zł, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z takich produktów, no już umówmy się, że najbardziej podstawowych, jakie mogą być, bo o ile bez lakieru do paznokci czy bez jakichś tam samoopalaczy można przeżyć, no to jednak bez pasty do zębów, ja szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie życia bez pasty do zębów, wy raczej też. I ta, którą kupiłam dla siebie, jest to Lacalut Sensitive, pasta do zębów, chroni przed nadwrażliwością zębów, krwawieniem dziąseł i przed próchnicą. A dla mojego chłopaka kupiłam Aquafresh High Definition. Jest to pasta wybielająca o zapachu czy tam smaku Tingling Mint. Zobaczymy, czy to będzie taka fajna, słodka mięta, coś a la zielona guma Orbit, bo my takie najbardziej lubimy, ale ja tam raczej po nią sięgać nie będę, bo ja mam zęby wrażliwe i z tymi pastami wybielającymi tak za bardzo nie szaleję. Coś nowego, czego jeszcze nie miałam, a co mnie skusiło do zakupu tego, to bardzo pozytywne moje odczucia dotyczące właśnie z tej serii Ziaja liście zielonej oliwki. Tutaj mam oliwkową maskę regenerującą, na której temat też już była osobna recenzja. Ja ją po prostu uwielbiam i raz na jakiś czas idę do Rossmanna i kupuję sobie kilka sztuk. Tutaj akurat mam dwie, ale już mam... Ups, teraz mam jedną. <laughs> W każdym razie tutaj mam dwie, a trzy mam jeszcze w szafie, więc tak naprawdę kupiłam ich 5. I też szukałam jakiegoś nowego peelingu do twarzy i stwierdziłam, a skoro ta seria tak mi pasuje, to może kupię sobie jeszcze właśnie peeling z tej samej serii. Jest to ziaja liście zielonej oliwki, oliwkowy peeling drobnoziarnisty do twarzy, ciała i do dłoni. I myślałam, że to będzie taki wiecie, popierdółek, że ach, będę się masować i nic nie będę czuła, ale powiem Wam, że to jest naprawdę niezły zdzierak. Co prawda zastosowałam go wczoraj po zakupach po raz pierwszy wieczorem, ale póki co pierwsze wrażenie wywarł na mnie dobre. Nawet bym powiedziała, że do ciała może będzie zbyt delikatny, chyba że lubicie takie delikatne peelingi, ale do twarzy bym powiedziała, że jest dosyć mocny, więc jeżeli macie taką bardzo wrażliwą cerę, to jeszcze bym się z zakupem wstrzymała. Poza tym jak się sprawdzi, to na pewno dam Wam znać. Ostatnio zaszalałam i zrobiłam sobie zapas płynu do mycia rąk z Luxie. I to mydło tak mi wysuszyło dłonie, że nie byłam żadnym kremem w stanie tych dłoni nawilżyć. Stwierdziłam, że już żadnych tutaj roszad, na żadne roszady nie mam ochoty i po prostu wrócę do mojego starego, sprawdzonego Dove. Okej, zgadza się, że te kostki z Dove są dużo droższe od innych, bo na przykład te mydełka z Alterry czy z Nivea kosztują złoty 50, złoty 90, 2 złote z kawałkiem to już jest maks. Te kosztują 4, 4 chyba nawet 39, jakoś tak. Ale już mówię, trudno, nieważne ile one kosztują, bo ważne jest to, że moje ręce są bardzo wymagające, są bardzo suche. No i wiecie, no jaki sens ma stosowanie kremów nawilżających, jeżeli przy samym myciu już tyle razy dziennie wysuszam swoje ręce, więc mówię nie, Dove to spoko będzie. Po prostu mam do mydeł Dove zaufanie, wiecie, że od lat po nie z przyjemnością sięgam, ale teraz mam dwie nowe wersje, bo mam tak Purely Pampering Coconut Milk, która pachnie, to już przez samo opakowanie czuję, że pachnie pięknie, i ta, której również nie miałam, to już jest wersja, która bardzo długo jest na rynku, jest to Silk Cream Oil, Jeszcze jej nie miałam, ale też bardzo ładnie pachnie, więc tak tyle, co mogłam wyniuchać w Rossmannie przy półce, to to sobie właśnie sprawdziłam. Także mydła Dove i póki co nic innego, już żadnych tam innych super ekstra fajnych mydełek pięknie pachnących w płynach nie chcę, bo to dla naszych rąk, przynajmniej dla moich rąk wrażliwych i suchych, kończy się średnio. Podstawa podstawy, czyli waciki. I teraz powiedzcie mi tak, czy ta marka wacików, która jest dostępna w Rossmannie, to przypadkiem się nie nazywa Lilibe? Bo wydaje mi się, że takie same płatki kiedyś kupiłam z Liliba, tutaj teraz jest napisane Isana, więc nie wiem, czy tutaj jakieś połączenie marek, przejęcie marek i tak dalej, ale te płatki są obecnie w promocji i za 120 sztuk płacimy złoty 99, więc kupiłam sobie 3 opakowania, schowałam do szafy, no bo takie płatki wiadomo zawsze wykorzystamy. I coś, co mnie po prostu mega wkurzyło, przyszłam już taka zadowolona z tymi zakupami, mówię sobie fajnie, mam rzeczy na urlop, mam inne rzeczy, które tam będę wykorzystywać na bieżąco po urlopie, czy tam w najbliższych tygodniach i miesiącach, a tu się później okazało, że niestety nie kupiłam żelu do golenia, tego z Isany, po który sięgam zawsze, więc musiałam sobie sprawić coś innego, ale mówię, już do Rossmanna na pewno nie wracam, już mi się nie chce, więc kupię sobie żel Gillette do skóry wrażliwej właśnie w Biedronce. Do Biedronki mam jeszcze bliżej niż do Rossmanna, więc nie wiem, czy to lenistwo, czy po prostu fakt, że bałam się, że coś jeszcze innego mi wpadnie w oko, ale tak wiecie, asekuracyjnie podeszłam do tematu. Czuję, że mam coś na ustach. Nie, wydaje mi się. Sytuacja awaryjna zażegnana. W każdym razie zdecydowałam się na żel Gillette do skóry wrażliwej. Tutaj jest ogromna wersja, bo jest to aż 300 ml za cenę 10-11 zł, chociaż czasami w Biedronce nawet są przecenione na 7 czy na 8, więc wtedy to dopiero jest dobry pomysł, żeby zrobić sobie zapas. Ale ja ten żel lubię, może nie tak... Żel, przepraszam, to jest to pianka. Ja tę piankę lubię, bo jest bardzo gęsta, bardzo treściwa, mocno nawilżająca i to jest naprawdę dobry wybór. Oczywiście żel z Isany nadal jest moim numerem 1, ale no wiecie, nie będę tracić czasu i iść ponownie do Rossmanna, jeżeli w Biedronce taką fajną piankę mogę sobie kupić. I tę piankę serdecznie polecam, nawet jeżeli normalnie jesteście tylko zwolenniczkami żelu, tak jak ja. Ta pianka naprawdę jest rewelacyjna. No i ostatnia rzecz, po którą tak naprawdę też poszłam do Biedronki między innymi, to są chusteczki do demakijażu, te z Be Beauty. Ciężko mi powiedzieć, czy wolę te do skóry normalnej, mieszanej, te niebieskie, które teraz mam, czy te różowe do skóry suchej i wrażliwej. Powiem Wam, że jedne i drugie bardzo lubię, bardzo serdecznie polecam. Doskonale usuwają makijaż, może nie tak jak tutaj jest napisane, że służą do demakijażu produktów wodoodpornych, no bez przesady, tak aż one doskonale nie działają, ale działają dla mnie równie dobrze, tak jak chusteczki z Garniera, chusteczki z Johnson & Johnson, z Nivea, czy nawet z Neutrogeny, które kosztują no ze 3-4 razy więcej, więc jeżeli takie chusteczki mogę mieć za niecałe 4 zł, 25 sztuk, to nie będę kupować droższych, bo po prostu mija się to z celem. Jeżeli jeszcze ich nie używałyście, to akurat na okres wakacyjny, urlopowy będą jak znalazł, bo nie musimy tych wszystkich innych, wiecie, tam wacików, płynów, mleczek i tak dalej, wszystkiego ze sobą zabierać, więc te mogę Wam serdecznie polecić. No i tak, to już by było tyle. Tak, wszystko mówiłam. Wydaje mi się, że żadnej rzeczy nie pominęłam, więc zadanie wykonane. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dajcie kciuki w górę, jeżeli lubicie haule z Rossmanna tak bardzo jak ja.
Jeżeli tak, to za każdym razem będę starała się te rzeczy wszystkie zebrać i Wam pokazywać. Jeżeli ten filmik będzie dla Was przydatny, to dla mnie przyjemnością będzie nagrywanie go. Dajcie znać, czy coś z tych nowości, których ja jeszcze nie testowałam, Wy miałyście okazję testować. Jestem bardzo ciekawa, muszę Wam powiedzieć szczególnie tej odżywki do paznokci i tego lakieru. Bo tak jak mówię, na stopach mam go dopiero od wczoraj, więc jest to no, dosyć, dosyć krótko, żeby powiedzieć, jak on się będzie sprawdzał. No i co? To tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, życzę Wam przemiłego końca tygodnia i widzimy się niedługo w nowym filmiku. Pa, pa!